Witam wszystkich członków i sympatyków Polskiej Akademii Zdrowia. Dzisiaj znajdujemy się w Centrum doktor Ozimek w Warszawie i będziemy rozmawiać właśnie z doktorem Wojciechem Ozimkiem na temat pasożytów. Zapraszam Was serdecznie. Witam Was bardzo serdecznie. Znajdujemy się w Centrum doktor Ozimek w Warszawie. Dzisiaj moim i Waszym gościem jest doktor Wojciech Ozimek. Witam serdecznie, panie doktorze.
Dzień dobry.
Dzisiaj będziemy mówić o pasożytach i tak naprawdę o bestsellerze, jedynym na polskim rynku. Książka, której autorem jest właśnie pan doktor, Nie dam się pasożytom. Jest to bardzo ważny temat w przypadku osób, które chorują, ale też takich, które są zdrowe. I tak naprawdę warto by było wiedzieć, panie doktorze, czy pasożyty stanowią dzisiaj dla nas realne zagrożenie.
Pasożyty nadal stanowią bardzo realne zagrożenie, mimo że ten temat jest jak gdyby troszeczkę pomijany we współczesnej medycynie. Cała ta parazytologia medyczna została jak gdyby zepchnięta troszeczkę na boczny tor. Natomiast mimo że należymy do Unii Europejskiej, mimo że wiele się zmieniło w diagnostyce, w leczeniu, pasożyty nadal są bardzo ważną przyczyną wielu chorób i często te choroby są leczone objawowo, ponieważ ta prawdziwa przyczyna, którą często bywają pasożyty, nigdy nie zostaje zdiagnozowana. Ja nie chcę przez to powiedzieć, że większość chorób jest spowodowana przez pasożyty, ale uważam, że bardzo, bardzo wiele chorób w swoim tle ma pasożyty, które albo powodują daną chorobę, albo nasilają objawy tej choroby. I warto o nich pamiętać.
Panie doktorze, jest pan pediatrą, zajmuje się pan leczeniem chorób pasożytniczych i odkleszczowych, jak również jest pan członkiem wielu e, towarzystw parazytologicznych. Polskiego, brytyjskiego, amerykańskiego, skandynawskiego, też najważniejszego Komitetu na Rzecz Lekarzy Medycyny Odpowiedzialnej.
Mhm.
Czyli ten temat pasożytów, on jest ważny i to nie jest temat spod stołu, tylko o tym się mówi na świecie.
Tak, to jest temat bardzo ważny, ale o ile on jest ważny w krajach azjatyckich, w krajach Ameryki Południowej czy w krajach afrykańskich, o tyle w Europie czy w Ameryce Południowej on jest jak gdyby pomijany, niesłusznie, bo tak naprawdę pasożyty zawsze były, są i będą, to raz, a dwa, że biorąc pod uwagę globalizację, biorąc pod uwagę to, że my jeździmy do krajów afrykańskich, do Ameryki Południowej, do Azji, my się tam zarażamy tamtymi pasożytami, przywozimy je do naszych krajów i później często te pasożyty jak gdyby w naszym kraju wcześniej nieistniejące, one nagle się pojawiają. Takim klasycznym przykładem takiego pasożyta, i to nie jest nowa historia, jest bruzdogłowiec szeroki. Jest to największy tasiemiec występujący u człowieka. On dorasta do kilkunastu metrów i w koprolitach, czyli skamieniałych W skamieniałym kale znalezionym w latrynach Jerozolimy znajdowano y, y, właśnie te człony bruzdogłowca szerokiego, co świadczy o tym, że krzyżowcy, którzy przybywali z Europy Północnej, oni właśnie przywozili to do, do Jerozolimy i później, jeżeli to trafiało do wody, to w tej chwili bruzdogłowiec występuje w miejscach, w których wcześniej nie występował, czyli występuje w Ameryce Północnej, występuje w, właśnie w Azji, mam na myśli głównie Bliski Wschód, kiedyś tam nie było tych. Także pasożyty jak gdyby też ulegają globalizacji i w, w bardzo wielu krajach pasożyty, które wcześniej tam nie występowały, one obecnie są i należy je brać pod uwagę, a ponieważ nikt nie oczekuje tych pasożytów, te objawy są bardzo często niespecyficzne, bo pasożyt, który nas zaraża, chce w nas żyć i wydać na świat jak największą ilość potomstwa. W związku z tym te objawy, które wywołuje, jeżeli to jest jeden pasożyt, zwykle mogą być bardzo niespecyficzne i na tyle słabo nasilone, bo tak jak wspomniałem, on chce żyć, wydawać na świat jak największą ilość potomstwa, żyć tak, żebyśmy go nie zauważyli i żebyśmy nie starali się go zabić. Taka jest strategia pasożyta.
Mhm.
Te, które nas starały się zabić albo nas zabijały, one wyginęły. Tylko te, które się dostosowały i pobierają od nas tyle, że tak powiem, substancji odżywczych, że to nam bardzo nie zagraża, one przeżyły i dalej z nami jak gdyby żyją wewnątrz nas.
Czy bardziej są zagra- zagrożone dzieci, czy osoby dorosłe, czy to nie ma zupełnie żadnego znaczenia?
Znaczy ja myślę, że bardziej dzieci ze względu na te niedostatki higieniczne, ze względu na to, że bawią się w piaskownicy, wkładają palce do buzi, te, te, jak gdyby brak przestrzegania tych podstawowych zasad higieny u dzieci jest jednak częstszy. I jeszcze jest jedna rzecz, że jeżeli pasożyty zarażają dorosłych, to zwykle y, są to zakażenia skąpoobjawowe. Natomiast jeżeli zarażają się dzieci, no dzieci rosną. Ten pasożyt nie zawsze stara się dostosować to swoje tempo wzrastania, rozmnażania się do dzieci, więc u dzieci objawy relatywnie częściej występują. I, y, I zwykle ja zawsze opowiadam taką historię o liskach, która jest historią taką bardzo ciekawą, bo moi przyjaciele weterynarze w odróżnieniu ode mnie mają ten przywilej, że mogą zarażać swoich pacjentów pasożytami. Jeżeli zarażają liska jednym typem pasożyta, on jest troszeczkę może bardziej smutny, ale dobrze je, bawi się i tak dalej. Jeżeli dany lisek, albo u dzieci obserwujemy to samo, już ma dwa rodzaje różnych pasożytów, to on jest smutniejszy, to futerko nie jest takie, nie ma takiego połysku, mniej chętnie się bawi. Jeżeli są to trzy lub cztery różne pasożyty, które zamieszkują różne piętra naszego przewodu pokarmowego, a do tego zwykle dochodzi przerost grzybów z rodzaju Candida albicans albo zaburzenia flory fizjologicznej, to wtedy rzeczywiście te objawy się pojawiają. Oczywiście są pasożyty, które dają takie ewidentne objawy, jak na przykład owsica, gdzie jest świąd odbytu, dziecko zgrzyta zębami, wędruje po łóżku i wtedy wiemy, że to jest prawdopodobnie ten pasożyt, ale bardzo wiele pasożytów daje na tyle niespecyficzne objawy, że trudno jest to na podstawie tylko wyglądu i wywiadów zebranych od pacjenta ustalić, czy to na pewno jest ten pasożyt.
Panie doktorze, czy pasożyty, bo to jest pytanie, które bardzo, bardzo mnie nurtuje. Dzisiaj odnotowujemy duży odsetek chorób przewlekłych, chorób autoimmunologicznych. I zastanawiam się, czy nieleczona choroba pasożytnicza, my żyjemy w zupełnej nieświadomości o tym, że możemy być nosicielami jakiegokolwiek pasożyta, czy one mogą predysponować do zachorowania na stwardnienie rozsiane, czy na chorobę tarczycy o podłożu autoimmunologicznym, czy na reumatoidalne zapalenie stawów. Czy one mogą być przyczyną?
Zdania są podzielone. Ostatnio pojawił się taki nowy trend. Według moich obserwacji one mogą być tak zwanym triggerem, czyli mechanizmem spustowym w pewnych sytuacjach. Natomiast dzisiaj medycyna wie, że pasożyty mogą wręcz służyć do leczenia pewnych chorób autoimmunologicznych. Jest taka szkoła, która nazywa, nazywa się helmintoterapia, czyli leczenie różnych chorób za pomocą zakażania celowego pacjenta pasożytami. My zarażamy pacjentów różnymi pasożytami i właśnie stosujemy to w leczeniu stwardnienia rozsianego, w leczeniu wrzodziejącego zapalenia jelita, w leczeniu choroby leśniowskiego Crohna, w leczeniu bardzo wielu chorób. My stosujemy pewne konkretne pasożyty, które w badaniach klinicznych potwierdziło się, że, że one po prostu leczą te choroby. Dlaczego tak się dzieje? Dlatego, że pasożyt, ja nie będę omawiał tych mechanizmów, one są bardzo złożone, a wnikając do naszego organizmu stara się zahamować odpowiedź, odpowiedź immunologiczną organizmu, żeby nie atakował tego pasożyta, a że przy okazji on blokuje tą część układu immunologicznego, która odpowiada za autoagresję, czyli za choroby autoimmunologiczne, to jak gdyby to leczy w pewnym sensie, łagodzi objawy, u niektórych pacjentów nawet ustępują objawy.
Mhm.
Czyli część naukowców uważa, że wybijając pasożyty w organizmie człowieka, my wręcz um, zwiększamy predyspozycję danego osobnika do tego, że będzie miał choroby alergiczne i choroby autoimmunologiczne. Z drugiej strony my wiemy, że część tych chorób występuje częściej, kiedy są zakażenia konkretnymi pasożytami. Więc jest kilka szkół. Moim zdaniem bardzo często na przykład astma oskrzelowa czy atopowe zapalenie skóry, które są chorobami alergicznymi, one występują, kiedy pacjent ma pasożyty. Ale są też tacy naukowcy, którzy twierdzą, że właśnie te choroby występują, zwłaszcza w krajach azjatyckich albo w krajach Ameryki Południowej, częściej u dzieci odrobaczanych. Także tu zdania są podzielone. Ja myślę, że prawda gdzieś leży po środku.
A czyli to też nie jest tak, że wszystkie pasożyty są złe?
Nie, nie, to nie jest tak, że są, znaczy generalnie pasożyt zawsze jest pasożytem, ale tutaj zawsze na szale należy położyć, jakie są korzyści większe.
Mhm.
Na przykład u części pacjentów z chorobami autoimmunologicznymi, tak jak powiedziałem, czasami warto y, wybić te pasożyty, które w nich są, jeżeli oni mają nasilone objawy, a mhm. później zarazić ich innymi pasożytami, co do których mamy dane kliniczne, że one mogą im pomóc. Ale to jest ciągle jeszcze w powijakach, to jest nowa nauka, ja to śledzę, ja, ja, ja w tym siedzę bardzo głęboko, natomiast to jest ciągle nowa dziedzina wiedzy.
Czyli taka terapia eksperymentalna.
No nie jest to terapia eksperymentalna, bo to jest terapia oficjalnie zatwierdzona przez F D A w Stanach Zjednoczonych i tam ona jest stosowana.
Aha.
Są sprzedawane przez oficjalne, są oficjalne szpitale, są oficjalne Jednostki, które zajmują się leczeniem.
Mhm.
Jest to terapia już potwierdzona, w Niemczech też jest to zatwierdzone, w Polsce na razie o tym się nie mówi, ale większość lekarzy zajmujących się chorobami autoimmunologicznymi słyszała o tym. No też nie, nie, nie ukrywam, że dużym problemem jest przekonanie pacjenta, żeby on podjął taką terapię, bo pacjent raczej chce się odrobaczać, niż świadomie zarazić pasożytami, żeby zmniejszyć objawy z którejś z chorób autoimmunologicznych.
O, o ile w ogóle chce się odrobaczać, bo ludzie nawet nie wiedzą o tym, że mogą być nosicielami.
Dokładnie tak. Znaczy pacjenci nie chcą się odrobaczać do momentu, dopóki nie wykonają badań. W momencie, kiedy wykonają badania i zostają tam stwierdzone na przykład jaja tasiemca, jaja glisty ludzkiej, czy człony tasiemca, czy jakieś inne, wtedy tak. Natomiast odrobaczanie profilaktyczne w Polsce umarło. W wielu krajach ono jeszcze funkcjonuje, w Polsce tego już w tej chwili nie ma.
Mhm.
I w zasadzie yy, na przykład ja leczę tylko zakażenie pasożytnicze u pacjentów, u których zostało potwierdzone zakażenie yy, badaniami kału, moczu lub innych, no może być praktycznie każdą tkankę, każdy organ, każdy płyn ustrojowy można badać w zależności od pasożyta. Część pasożytów jest we krwi, część jest w limfie, część, część jest w kale czy w moczu.
Czy skierowanie na takie badania, mm, czy takie badania można wykonać samemu, czy wymagane jest?
Moż, można oczywiście takie badania wykonać samemu, nie trzeba mieć skierowania. W Polsce tak naprawdę skierowanie tylko trzeba mieć na zabiegi, na pobranie krwi u dzieci, czy na badanie radiologiczne.
Mhm.
Te badania, które nie są niebezpieczne, zwykle skierowanie trzeba, czyli które nie przebiegają z naruszeniem ciągłości tkanek łącznych albo z narażeniem na szkodliwe promieniowanie, na te zabiegi w większości nie trzeba mieć skierowania.
Tylko tak też się zastanawiam z drugiej strony, jeżeli mielibyśmy sami e, zlecać sobie, tak w cudzysłowie to nazwę, badania, to też musielibyśmy mieć wiedzę w tym temacie, co tak naprawdę, czego moglibyśmy szukać, gdzie moglibyśmy się zarazić, jaka jest droga zarażenia, panie doktorze, pasożytami.
Mhm. No, tych, tych dróg jest bardzo dużo. No, podstawowa droga to jest jednak brudne ręce, brudna woda, brudne jedzenie, czyli jedzenie zanieczyszczone ym, jajami pasożytów, które trafia do jamy ustnej.
Mhm.
Ale też Polacy coraz częściej podróżują, wystarczy wykąpać się w wodzie, gdzie są pasożyty, które wnikają przez skórę, albo wystarczy położyć się na trawie czy na plaży w Tajlandii, wtedy węgorek jelitowy wnika przez skórę i wędruje dalej, albo, y, albo zjeść no, te warzywa zanieczyszczone. Ja ostatnio odnotowałem bardzo wiele zakażeń, jeżeli chodzi o tasiemczycę. Człowiek jest żywicielem ostatecznym, ale jeżeli człowiek zje warzywa, które są zanieczyszczone odchodami, w których są człony tasiemca czy jaja tasiemca, to w tym momencie staje się żywicielem pośrednim. Tasiemiec nie jest w stanie odróżnić nas od świni czy krowy i w tym momencie my stajemy się żywicielem pośrednim. Z punktu widzenia ewolucji jest to gorszy wariant, dlatego że ten pasożyt zamiast rozwijać się do postaci dorosłej w przewodzie pokarmowym, w tej taśmowej postaci, którą każdy z nas zna, on wędruje do mózgu, oka, mięśni, staje się tak zwanym wągrem, gdyż Tak, taki jest jak gdyby cykl rozwojowy tasiemca, więc troszeczkę to jest inaczej. I osoby, które żywią się warzywami nawożonymi albo szambami, albo nawożonymi jakimś kompostem, czymś takim, mają znacznie większe szanse, że staną się żywicielem pośrednim tasiemca niż żywicielem ostatecznym. A tak jak mówię, z punktu widzenia ewolucji, bycie żywicielem ostatecznym jest korzystniejsze dla człowieka.
Czyli panie doktorze, tak podsumowując, jeżeli mielibyśmy zachęcić naszych odbiorców, naszych oglądaczy do wykonania badań, to jakie byłyby podstawowe?
Podstawowe to powinno być podstawowe badanie kału. Powinny być to trzy próbki pobrane w odstępie dwóch dni. Do tego można zrobić test Grahama w kierunku owsików. Jest to tak zwany test szkiełkowy, czyli rano jak dziecko wstanie, bierzemy taśmę klejącą przezroczystą, rozchylamy pośladki dziecka, dotykamy do okolicy odbytu, naklejamy to na szkiełko mikroskopowe, zawozimy do laboratorium, laborant bada pod mikroskopem, jeżeli są jaja owsików, to znaczy, że są owsiki. Szukanie owsików w kale jest to szukanie igły w, w stogu siana, tam nic nie widać, więc w kale szukamy taś, tasiemców, glist, giardii lambli i tak dalej. Oczywiście tych badań jest bardzo dużo, są badania immunoenzymatyczne, możemy szukać też, ale tego, tak jak wspomniałem, nikt nie zrobi, badać poziomu przeciwciał w kierunku danych pasożytów surowicy krwi, ale to już są badania zaawansowane.
Po więcej wiedzy przede wszystkim zapraszamy z panem doktorem do zakupu książki. Także kochani, idziecie na stronę internetową, chyba na stronie można ją kupić.
Tak, tak można zrobić.
Wchodzicie, kochani, na stronę internetową Centrum doktor Ozimek i tam ona jest w bardzo przystępnej cenie. Jeżeli chcecie dowiedzieć się więcej, w jaki sposób można dbać o to, żeby nie stać się ofiarą pasożytów, zapraszam Was serdecznie. Nie dam się pasożytom. Autor doktor Wojciech Ozimek. Ja dziękuję za dzisiaj, doktorze, i do zobaczenia.
Dziękuję bardzo.